Siemanko, witam w kolejnym materiale z eFootball 2025. Dzisiejszy filmik w całości poświęcony jest drużynie Road to Glory, która powstała na platformie PC. Zapraszam na materiał. 6 lat będzie te 600. Jest mój Maximino! Let's go! Ale brama Arnolda! Let's go! Od poprzeczki! Uwielbiam takie bramki. San Maximino, zajebisty zawodnik. W tym momencie widzicie, jak wygląda moja ekipa Road to Glory na platformie PC. Ekipa ma jakieś około 2 tygodni, coś takiego. Taką mi się udało tutaj drużynkę sformułować. Jeśli chodzi tutaj o trenera, to jest podstawowy, którego dostałem na samym początku, jak odpaliłem tą gierkę. No i oczywiście karty, praktycznie wszystkie za darmo. Mbappe, Foden i Van Dijk za logowanie do gierki. To jest taka kampania dla nowych graczy. Wy tego nie będziecie mieli, jeżeli gracie normalnie w tą grę. To jest tylko po to, żeby ci nowi gracze mogli sobie ten team troszkę zboostować do przodu, żeby po prostu nie grać z jakimiś kalfami za GP Pointsy. Gravenberch oczywiście za nominating contract, Ribery za darmo z Daily Games karniaczków. Co tu jeszcze jest? Konate również za karniaczki tylko z tej paczki Drogby. Arnold za zrobienie wyzwań w skill upie, objective skill upy, zadania. Co jeszcze? Lenglet i Laimer z paczki Players of the Week to są akurat dwie karty, na które wydałem coinsy, ale tak jak mówiłem wcześniej, nie za pieniądze, tylko za coinsy wyfarmione w giereczce. Donnarumma, czyli bramkarz, którego dostałem na samym początku i to nawet w sumie nie wiem z czego, on to po prostu już od razu był. I jedyną kartą, którą kupiłem za G Pointsy, to jest, <laughs> haha, mój ulubieniec z FIFA, przepiękny Allan Saint-Maximin. No i tutaj on jest gwiazdą, słuchajcie, on jest gwiazdą tego zespołu, jeśli chodzi o formację ofensywną. Sprawdźcie na jego finishing, sprawdźcie na jego podkręcenie piłki kar. No 66, 69, ktoś powie, ale dramat, a ja powiem, że zajebiście. A czemu? 30 meczów, 36 goli, <laughs> 28 asyst. Słuchajcie, no takie ma liczby Saint-Maximin z takimi atrybutami, jeśli chodzi o wykończenie akcji i podkręcenie piłki. Momentami te atrybuty na takim bardzo przeciętnym poziomie w ogóle nie są odzwierciedleniem na boisku. Wiadomo, czasami jest sytuacja, gdzie jest naprawdę dogodna sytuacja do tego, aby strzelić gola.
I on tego nie zrobi, ale uwierzcie mi, że to, co ma, to wykorzystuje, a nawet strzela takie bramki z takich pozycji, gdzie ja w życiu nie spodziewałbym się, że padnie z tego bramka, a jednak gol pada. No Saint-Maximin tutaj jest rewelacyjny i wiadomo, że też, że do jakiegoś momentu pewnie jak będę już w pierwszej dywizji, bo taki jest cel, pierwsza dywizja, no to jak już będę miał te mecze praktycznie cały czas na epic karty w defensywie, no to już będą ciężary i będzie się grało topornie, ale póki co no jest naprawdę wybitnie, jeśli chodzi o kartę Allan Saint-Maximina i podobnie jak to było z Kante na moim mainie, mam taki zajebisty flashback do tego, jak grałem z Saint-Maximinem i Mbappe, czyli ten sam atak, co mam na Road to Glory. Miałem taki sam atak również w FIFA 20, tylko że tam to były karty urodzinowe FUT i grało się tam fenomenalnie. No i póki co też na PC gra się tymi dwoma kartami bardzo dobrze. Nie jest to ten poziom, co na FIFA 20, jeśli chodzi o tych zawodników, ale też jest bardzo fajnie i mam naprawdę kupę frajdy grając z takim właśnie atakiem i ogólnie grając na PC, bo z moich doświadczeń obecnie, jak już zagrałem trochę tych meczów na tej platformie, to uważam, że ta gra chodzi o wiele lepiej na PC niż na PlayStation. Jest bardziej responsywna, swoje też robią FPS-y, na konsoli jest 60, tu mam 160, słuchajcie, no o wiele lepiej się gra. Wiadomo, jak się trafi mecz na jakimś delayu, opóźnieniu, no to tej frajdy już za bardzo nie ma, ale ogólnie jak wszystko jest git, no to naprawdę gra się bardzo fajnie, przyjemnie i już mam takie coś, że już częściej wolę odpalić sobie eFootball na PC niż na moim głównym koncie na PlayStation, więc to też musi coś znaczyć. Jeśli chodzi o moją ławkę rezerwowych, no to słuchajcie, no nie ma szału, no karty niewylewelowane w ogóle, tutaj jakiś jeszcze za nominating kontrakt Wiska, Messi za darmo, którego dostałem, te dwie karty też za darmo dostałem, tego Majno sobie pewnie wyleweluję, bo nawet całkiem fajnie się nim gra. No i tak to wygląda, no szału nie ma, ale mogę już wam teraz powiedzieć, że ta drużyna w tym składzie i z tym trenerem jeszcze nie została pokonana. Słuchajcie, jeszcze nie została pokonana. Nie przegrałem meczu na eFootball League grając tym składem, a jestem już tutaj w trzeciej dywizji. I żeby nie było, bo ktoś spojrzy teraz, o 10-0 wygrałem z jakimś typem, który pewnie rąk nie ma. No to wam pokażę ten meczyk. 6-5 wygrany z kolesiem, który zajął 180. miejsce, najwyższe, jakie miał w dywizji pierwszej. 180. miejsce i wygrałem 6-5, przegrywałem 4-2. Tylko w tym meczu no działy się cuda, powiem wprost, działy się cuda, jeśli chodzi o połączenie, bo koleś robił wszystko normalnie, czyli podania sklepki, dribbling, poruszanie się zawodnikami po boisku, wszystko robił sobie normalnie, a ja miałem totalną mękę. Nie mogłem się dobrze pozycjonować obrońcami w obronie, moi zawodnicy, Maximin, Mbappe, w ogóle Czułem się, jakbym grał jakimiś totalnymi drewnami, taki mieli movement. Grało się naprawdę bardzo ciężko, ale ten skład pokonał typa, który no miał 180 miejsce w eFootball League w dywizji pierwszej. Więc no, o ile można powiedzieć, że jakiś przypadek był w tym meczu, że trafiłem jakiegoś słabego typa, to tutaj już przypadku nie było. Tym bardziej, że jeszcze wcześniej w dywizjach czwartej i piątej trafiałem również na graczy z pierwszej dywizji i żaden z nich nie potrafił mnie pokonać. Póki co FC Kalfy Road to Glory na PC są niepokonane. Są niepokonane, ale żeby nie było, że tak się przechwalam, to ta porażka prędzej czy później i tak wpadnie. Ale jestem pewny i mogę wam to gwarantować, że ten skład jeszcze w tym sezonie wbije pierwszą dywizję. Jeżeli chcecie to zobaczyć, no to zapraszam oczywiście na moje streamy na YouTubie, na Twitchu, gdzie zobaczycie w akcji, jak chodzi ten zespół z podstawowym trenerem. Ci zawodnicy jeszcze nawet nie mają skilli, słuchajcie. No taki Maximin. Nie ma double toucha, nie ma outside curlera, ma flip-flapa, ma sole control, ale nie ma one touch passa, nie, nawet nie ma through passing. Słuchajcie, no ja gram podstawowymi wersjami każdego z tych zawodników, bo pomimo posiadania skilli, nie jestem w stanie ich dać, ponieważ nie mam odpowiedniej ilości GP pointsów, żeby każdemu z tych zawodników przydzielić brakujące skille. No w tym jest problem i na tym się teraz aktualnie skupiam, aby te GP pointsy farmić jak najwięcej, żeby tych zawodników po prostu zupgrade'ować o brakujące skille. Ostatnia kwestia, słuchajcie, nie chcę przedłużać, ostatnia kwestia odnośnie jeszcze PC. Jak może zdążyliście już zauważyć, zawodnicy tutaj tacy jak Lenglet, jak Liverpool, no mają oryginalne herby, nie ma fejków, są oryginalne stroje, są oryginalne herby, ponieważ sobie wgrałem patcha i uwierzcie mi, ale tutaj z tym patchem gra się o wiele lepiej niż bez tego patcha. Nawet tutaj na tym ekranie początkowym możecie sobie zobaczyć, że jest tutaj no, grafika z Ligi Mistrzów i jeżeli byliście na moim streamie, oglądaliście moje mecze we Football League, to nawet stadion jest cały obrandowany wszystkimi tymi reklamami z Ligi Mistrzów, nawet scoreboard jest taki zrobiony właśnie na styl Ligi Mistrzów. Ogólnie imersja grania na PC z tym patchem jest o wiele lepsza niż z tego patcha oczywiście. Nagram osobny materiał z poradnikiem odnośnie unlocka FPS-ów oraz patchem do eFootball 2025 dla wszystkich graczy, którzy grają na PC i nie mają tego zrobionego. Tutaj naprawdę polecam zainteresować się tym tematem i sobie po prostu to ogarnąć, bo naprawdę o wiele lepiej gra się w tą grę, jak są wszystkie kluby na licencji i mają oryginalne stroje i dodatkowo jeszcze mamy takie coś jak stylizowanie rozgrywek eFootball League na Champions League.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Takie wprowadzenie do Road to Glory, kolejne materiały już wkrótce pojawią się z tego konta. Oczywiście zapraszam Was raz jeszcze na moje transmisje live na Twitchu oraz na YouTubie. Pamiętajcie również, jeżeli jeszcze nie subujecie, to dajcie tego suba, dajcie lajka, zostawcie jakiś ślad w komentarzu, aby pchać te materiały e-footballowe w Polsce coraz dalej. No i oczywiście zapraszam na kolejne rzeczy z e-footballu na moim kanale. Trzymajcie się, pozdro!